Jak to jest zrobione? Obecnie przechowywanie ogromnych ilości komputerowych danych stało się koniecznością. Dyski typu SSD są mniejsze, bardziej wytrzymałe i szybsze od tzw. dysków twardych. Podobnie jak pendrive'y czy karty pamięci w aparatach fotograficznych, dyski SSD przechowują dane w umieszczonych na płytce drukowanej pamięciach typu flash. Każda ilość pamięci ma skomplikowaną sieć połączeń elektrycznych, 2000 razy cieńszych od ludzkiego włosa. Produkcja kości pamięci zaczyna się od cieniutkiego krążka krystalicznego krzemu. Krzem to półmetal, więc przewodzi prąd, lecz jest wrażliwy na zanieczyszczenia, więc produkcja odbywa się w sterylnych warunkach. Każdy krążek poddawany jest ponad 800 operacjom, co trwa około miesiąca. Kolejne elementy nakłada się na krążek warstwami. Jedne z nich przewodzą prąd, a inne są izolatorami. Po nałożeniu wszystkich warstw krążek pokrywa się światłoczułą emulsją, a następnie przez szklany szablon naświetla silnym światłem. Naświetlona substancja rozkłada się, a ta, która nie została poddana działaniu światła, pozostaje na podłożu, tworząc siatkę elektrycznych połączeń. Resztki emulsji zmywa się w specjalnej kąpieli. Na każdym 30-centymetrowym krążku mieszczą się setki kości pamięci, które teraz trzeba rozdzielić. Krążek zakleja się samoprzylepną folią, aby elementy nie rozpadły się po rozcięciu. Następnie każdą kość umieszcza się w osobnej obudowie. Na innym stanowisku 6 połączonych ze sobą płytek montażowych trafia do maszyny, która nanosi na jej spód cienką warstwę cynowego lutu. Kolejny robot umieszcza na płytce wszystkie niezbędne elementy.
Ten model będzie miał 8 kości pamięci o pojemności 64, czyli łącznie 512 GB. Tu płytki trafiają do pieca tunelowego, w którym topi się lut i łączy umieszczone na nich elementy. Dysk SSD jest już gotowy, więc czas na kontrolę jakości. Najpierw optyczny skaner sprawdza prawidłowe rozmieszczenie wszystkich elementów. Potem wszystkie płytki prześwietla się, aby sprawdzić jakość połączeń lutowanych. Sprawność dysków będzie sprawdzana później. Teraz wciąż połączone ze sobą płytki rozcina się, a następnie umieszcza w obudowach. Wystające z obudowy styki służą do połączenia dysku z płytą komputera. Dyski SSD są różnej wielkości. Niektóre, takie jak te, mogą zastąpić dyski twarde w komputerach PC. Mniejsze modele pasują do super cienkich laptopów. Na każdy dysk nakleja się nalepkę z danymi technicznymi i numerem seryjnym. Teraz dysk podłącza się do komputera, który sprawdza jego działanie, a następnie instaluje system operacyjny. W końcu prowadzi się trwające 60 godzin testy wydajności, w trakcie których sprawdza się jakość odczytu i zapisu oraz prędkość transferu danych. Gotowe dyski pakuje się i wysyła do odbiorców na całym świecie. Jeśli wziąć pod uwagę, że na naszej planecie jest ponad 1,5 miliarda komputerów, to moim zdaniem całkiem niezłe osiągnięcie.